Batman to jeden z najinteligentniejszych i najlepiej przygotowanych superbohaterów w uniwersum D C. Jego stroje często odzwierciedlają zarówno geniusz technologiczny, jak i przygotowanie na każdą sytuację, jaka mogła go spotkać. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o jednych z najlepszych pancerzy człowieka nietoperza. Osobiście uważam, że warto byłoby przygotować jeszcze jedno takie zestawienie, gdyż technologia, jaką Batman używał w swoich strojach, mogłaby przyćmić dokonania Ironmana. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Thrasher Armor. Powinno być oczywiste, że Batman jest przygotowany na praktycznie każdą sytuację. Thrasher Suit to zbroja zaprojektowana z myślą o przetrwaniu w ekstremalnych warunkach. Potrafi wytrzymać zarówno polaryzujące temperatury, jak i umożliwić produkcję tlenu, co pozwala Batmanowi przetrwać nawet kilka tygodni w nieprzyjaznym środowisku. Jednak przetrwanie to nie wszystko. Thrasher Suit świetnie sprawdza się także w walce. Batman używał go w starciu z Talons, nieumarłymi sługami Court of Owls, podczas ataku na Wayne Manor. Kombinezon jest wyposażony między innymi w urządzenie generujące impuls elektromagnetyczny, kriogeniczne batarangi oraz elektrostatyczne igły, co czyni go idealnym narzędziem zarówno do obrony, jak i ofensywy. Insider Armor. Insider powstał, gdy Bruce Wayne wracał z podróży w czasie po wydarzeniach Final Crisis. Chcąc monitorować Gotham w tajemnicy, zanim oficjalnie ujawni swój powrót, stworzył ten zaawansowany technologicznie strój, aby podszywać się pod nowego bohatera. Ten kombinezon mógł symulować moce członków Ligi Sprawiedliwości, widzenie cieplne Supermana, super szybkość Flasha, niewidzialność Martian Huntera i promień mocy Zielonej Latarni. Insider Suit umożliwiał także lot oraz korzystanie z teleportera Ligi Sprawiedliwości, czyniąc go jednym z najpotężniejszych narzędzi w arsenale Batmana. Hellbat Armor to dzieło współpracy całej Ligi Sprawiedliwości. Superman uformował zbroję w słońcu, Wonder Woman wykuła ją na Olimpie, a Cyborg złożył elementy Flash Tempered z peleryną zielonej latarni zmieniającą kształt. Pancerz znacznie zwiększał szybkość, siłę i wytrzymałość Batmana, a także umożliwiał mu niewidzialność dzięki fotonicznemu płaszczowi. Jednak zbroja miała swoją cenę, wysysała życie Batmana, co ograniczało czas jej użycia. Hellbat był wykorzystywany w najbardziej ekstremalnych misjach, jak starcie z Darkseidem czy walka z Eradikatorem. Justice Buster. Batman zawsze przygotowuje się na najgorsze scenariusze, nawet na walkę z Ligą Sprawiedliwości. Kiedy Joker zainfekował jej członków, Batman użył swojego planu Fenrir i aktywował potężny robotyczny kostium znany jako Justice Buster. Ten niezwykły kombinezon był zaprojektowany do szybkiego neutralizowania największych bohaterów D C.
Mistyczne więzy Bind of Veils zatrzymały Wonder Woman. Specjalna bariera powaliła Flasha, a kryptonitowa guma do żucia unieruchomiła Supermana. Justice Buster dowodził geniuszu Batmana w zakresie strategicznego planowania i projektowania technologii. Final Armor. Podczas podróży Ligi Sprawiedliwości do szóstego wymiaru Batman stworzył ostateczny kostium oparty na Sonbox zbudowanym z elementu X. Ta zbroja reprezentuje najbardziej paranoiczną i genialną wersję Batmana. Final Suit potrafił przepisywać komórki człowieka, zmieniając je zgodnie z wolą noszącego. Dzięki reakcyjnym zdolnościom adaptacyjnym mógł także walczyć z całą Ligą Sprawiedliwości, czytać i zmieniać umysły przeciwników, a także reagować na każdą sytuację w czasie rzeczywistym. Final Suit to najwyższy poziom geniuszu Batmana, czyniący go jedną z najpotężniejszych postaci w uniwersum D C, z którą niewiele postaci mogłoby się zmierzyć jak równy z równym. Batman w całej swojej historii zbudował ponad sto wersji różnych strojów. Jeśli chcielibyście zobaczyć kolejne takie zestawienie, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!